Za kilka dni minie 17 lat od wejścia Polski do Unii Europejskiej. Jak wiele się od tamtego czasu zmieniło, nikogo nie trzeba przekonywać. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na zestawienie 10 zaskakujących faktów o Unii Europejskiej. Numer 10. W Rosji funkcjonują specjalne fabryki trolli, które mają za zadanie dezinformować i wprowadzać chaos. W takiej państwowej farmie trolli zarabia się całkiem nieźle jak na rosyjskie warunki. Około 2000 zł miesięcznie. To więcej niż przeciętne zarobki ponad 80% Rosjan. A jaki ma to związek z Unią Europejską? W Unii Europejskiej funkcjonuje specjalna jednostka zajmująca się walką z dezinformacją. Jej analitycy monitorują sieć w wielu językach, np. po niemiecku, francusku, a nawet arabsku, poszukując tropów rosyjskiej dezinformacji. W otwartej bazie danych jest już ponad 11 tysięcy przykładów fejków pochodzenia rosyjskiego. Numer 9. Unia reguluje krzywiznę banana. Ale to dobrze. Przeciwnicy Unii często podają tego nieszczęsnego banana jako przykład zbędnej biurokracji. Jest jednak zupełnie odwrotnie. Sprawa banana sięga już 1994 roku, kiedy to branża rolnicza poprosiła, aby usprawnić obrót bananami, ujednolicić standardy, tym samym zagwarantować konsumentom gwarancję jakości. Gdyby każdy kraj Unii Europejskiej miał inne standardy związane z importem bananów, paradoksalnie byłoby znacznie więcej biurokracji z tym związanej. Numer 8. Unia Europejska posiada aż 23 języki urzędowe. Debaty Parlamentu Europejskiego przekłada się na wszystkie z nich. Jednak najtrudniejszym do przetłumaczenia wcale nie był polski, a fiński. Wszystko dlatego, że w momencie, kiedy Finlandia wchodziła do Unii, to jest w 1995 roku, znajomość języka poza Finlandią nie była zbyt rozpowszechniona. Trudno było znaleźć tłumaczy, którzy przekładaliby fiński na kilkanaście różnych języków. Znaleziono jednak rozwiązanie. Polegało ono na tłumaczeniu z jakiegoś języka za pośrednictwem innego języka, na przykład z fińskiego na francuski, a dopiero z francuskiego na włoski. Wcześniej tłumacze zawsze tłumaczyli bezpośrednio z języka obcego na swój język ojczysty. Numer 7. Norwegia dwukrotnie przeprowadzała referendum w sprawie przystąpienia do Unii Europejskiej. Po raz pierwszy w 1972 roku, a po raz drugi w 1994. Jednak każdorazowo obywatele Norwegii głosowali za nieprzyłączaniem się do Unii. Mimo to Norwegowie i tak w dużej mierze żyją prawie tak, jakby byli jej mieszkańcami. Czemu? Ogromna część przepisów uchwalanych w Norwegii pisana jest pod prawo europejskie. Wszystko po to, aby bezproblemowo móc handlować z Unią Europejską. W końcu ponad 90% towarów importowanych przez Norwegię pochodzi z Unii. To również największy rynek zbytu dla produktów norweskich. Numer 6.
Dotacje z Unii Europejskiej wspierają nie tylko budowę mostów oraz dróg. Unia Europejska hojnie dotuje wyrównywanie szans między krajami członkowskimi. Aż 20% wszystkich inwestycji w Polsce jest opłacana przez Unię Europejską. Widać to m.in. poprzez ogromne inwestycje infrastrukturalne. Ale to nie wszystko. W ramach polityki spójności finansowane są również takie aspekty jak prowadzenie badań nad innowacyjnymi produktami i technologiami, wyposażanie w specjalistyczny sprzęt pracowni naukowych, finansowanie dodatkowych zajęć w szkołach zawodowych, czy wsparcie osób poszukujących pracy poprzez finansowanie szkoleń podnoszących kwalifikacje. Wymienione powyżej pozycje to tylko kropla w morzu tego, co udało się zrobić dzięki wsparciu Unii Europejskiej. Lista projektów zrealizowanych w latach 2014-2020 jest ogromna i liczy aż 84 tysiące pozycji. Numer 5. Euro jest oficjalną walutą również w krajach znajdujących się poza Unią Europejską. Do krajów nie będących w Unii Europejskiej, a używających euro należą Kosowo, Czarnogóra, Andora, Monako, Watykan i San Marino. Kraje te zdecydowały, że stabilna waluta w postaci euro wyeliminuje ryzyko w imporcie i eksporcie. Brak różnic w kursach pozytywnie odczuwają też turyści, którzy nie muszą martwić się wymienianiem pieniędzy w kantorach podczas zagranicznych wycieczek. Numer 4. Czy wiedzieliście, że Unia Europejska nie leży tylko w Europie? Tereny Unii Europejskiej znajdują się tak naprawdę aż na 5 kontynentach. Dajmy na to Cypr, który znajduje się przecież w zachodniej Azji, Martynikę, czyli terytorium zamorskie Francji leżące w północnej Ameryce, Gujanę Francuską w Ameryce Południowej, czy hiszpańskie miasto autonomiczne Ceuta położone w Afryce naprzeciw Gibraltaru. Numer 3. Unia Europejska posiada sieć 13 oficjalnych szkół europejskich, w których uczy się prawie 30 tysięcy uczniów na poziomie podstawowym, średnim, a nawet przedszkolnym. Nauka w nich odbywa się wielojęzycznie i wielokulturowo, bez żadnych podziałów, czym nie zawsze mogą pochwalić się inne szkoły. Najwięcej ze szkół europejskich znajduje się w Belgii oraz Niemczech. Numer 2. Symbolami Unii Europejskiej są nie tylko hymn, flaga czy domena EU, ale także stonoga. To właśnie postać stonogi przybrała oficjalna maskotka Unii, mając w ten sposób podkreślać jedność, ideę integracji, przez rozłożone dłonie otwartość i życzliwość, natomiast imię maskotki, Syriusz, pochodzi od nazwy najjaśniejszej z gwiazd. Numer 1. Twórcą pierwotnego projektu flagi Unii Europejskiej w postaci okręgu z gwiazd był Arsen Heitz. Jak wyznał artysta, inspiracją do jej stworzenia był wizerunek Najświętszej Maryi Panny zaczerpnięty z Apokalipsy świętego Jana. W 1953 roku Rada Europy ufundowała witraż z takim właśnie motywem w katedrze w Strasburgu. Okej, i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!